Siemano, z tej strony Szprytny i witam was w kolejnym i być może jednym z ostatnich odcinków wypakowanych na moim kanale. Rozpoczynamy od pierwszego meczu, a to rozgrywamy z drużyną bundesligową Lewy, Royce, Błaszczyk, Götze, Alaba i tak dalej, i tak dalej. Może być ciężko, pierwsza akcja w tym meczu należy do nas, ale niestety nie popisuje się nasz napastnik, prawdopodobnie Torres, nie wykorzystując stuprocentowej okazji. Na szczęście dla nas, a niestety dla rywala w 40. minucie tutaj już nie myli się Negredo, no i jego strzał powędrował w światło bramki. Fatalny błąd golkipera rywali, który został przez nas doszczętnie wykorzystany po pierwszej połowie, więc prowadzimy. Dużo działo się w pierwszej części tego meczu, mnóstwo sytuacji niewykorzystanych przez nasz zespół, no i niestety fatum niewykorzystanych sytuacji znów nade mną wisi, a przez co bardziej nerwowo gram, no bo ileż można tych setek nie wykorzystywać. Tutaj szansa na zdobycie bramki rywala, na szczęście piłka trafiła w słupek i niespełna kilka minut potem my wykorzystujemy swoją, a jak to mówią, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Ta teza sprawdziła się właśnie w tym momencie. Tym razem Torres jednak zdobywa gola w 63 minucie, choć na raty. To udaje mu się pokonać Weidenfellera, nie, Benaglio tam chyba był golkiperem i w 90 minucie niestety tracimy bramkę. Honorowego gola dla swojego zespołu zdobywa Robert Lewandowski. Bardzo, bardzo, bardzo wielka szmata wpuszczona przez Viviano. Statystyki dosyć wyrównane, 3 punkty wędrują do nas, a to, co będzie się działo za moment, to przyprawiło mnie o tak zwaną kurwicę. Z tegoż względu, że no, dwa walkowery powędrowały na moje konto. Tutaj możecie zobaczyć paczkę za zwycięstwo jednobramkowe, czyli srebrną rozszerzoną. W niej nic ciekawego. Drugi mecz to mecz rozgrywany z bardzo, jakby nie patrzeć, dobrym składem, no i również dobrym rywalem, jeśli chodzi o jego statystyki. Miller, Roberto Firmino, Hummels i tak dalej, i tak dalej. No ale wiadomo, jak to bywa w moich meczach. Rzut karny, tutaj Negredo w 26 minucie zdobywa bramkę, która daje nam w tym momencie chyba wynik 1-1. A nie, 1-0, więc przeciwnik nie wykorzystał rzutu karnego. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo pewnie i tak niezasłużenie go otrzymał. Co dzieje się dalej? No, na pewno będzie druga połowa. W niej niestety w 67 minucie Derdiok, którego wprowadził na boisko mój przeciwnik, zdobywa dla niego bramkę wyrównującą. Przeciwnik naprawdę słaby, z takim składem to powinien mnie roznieść w pył, a on tylko zremisował, jeszcze bramkę zdobył na mega, mega farcie.
Ech, aż szkoda gadać, bo takim przeciwnikom to najchętniej wsadziłbym palec w oko. O, tak to nazwijmy, bardzo, że tak powiem, cenzuralnie. No i niestety zwykła paczka srebrna za ten głupi, jakże niezasłużony remis, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Lewy pomocnik z Tottenhamu powędrował do nas, wątpię, by był nam potrzebny. Ogólnie zobaczcie, znów w drugiej lidze zaczynają się trainerowcy, przez co tracę kontrakty, no i tak dalej. Kolejny trainerowiec prawdopodobnie, a jeżeli nie, no to nie, tutaj nie był trainerowiec, to jest już przeciwnik normalny. I znowu sytuacja Torresa, znowu ten zawodnik daje dupy, ale jest Negredo, 32 minuta, nasz kapitan tym razem postanowił zdobyć bramkę dla naszego zespołu, z czego bardzo się cieszę, no bo ile można marnować tych okazji bramkowych. No i jest wynik w tym momencie 1-0. Kolejna okazja, Alvaro Negredo stanął przed szansą na zdobycie bramki, a nie, to... I po pierwszej połowie wygrywamy 1-0. Zobaczymy, co będzie się działo w drugiej części tego meczu. No dzieje się dla nas bardzo dobrze. 60. minuta, Oscar dobija rywala, zdobywając gola na 2-0. Świetne dośrodkowanie, następnie główką pokonuje rywala mój zawodnik, środkowy pomocnik ofensywny. Tutaj jeszcze Sanchez próbował skopiować Oscara, ale nasz golkiper stał na posterunku. Jeszcze jedno mocne uderzenie Negredo, ale nie skapitulował po raz kolejny. Ten bramkarz FC Warka przegrywa z nami 2-0, a my dzięki temu zwycięstwu możemy otworzyć jedną zwykłą złotą paczkę. A szkoda, bo naprawdę staram się, aby wygrywać jak największą liczbą goli w ogóle, żeby wygrywać, no bo nie ukrywam, z takim zgraniem i takim składem nie jest łatwo w drugiej lidze. No bo są tocy MLS-u, które chętnie bym chciał zobaczyć w swoim zespole, a najbardziej Thierry'ego Henry, bo to jest jeden z moich ulubionych piłkarzy. No i kolejny trainerowiec, następny trainerowiec, po prostu odechciewa mi się grać w tę grę, to jest jedno wielkie gówno, coraz więcej bugów w tej grze, zamiast grę poprawiać, to naprawdę im więcej w to gram, tym bardziej mi się nie chce. No ale seria się wam podoba, dlatego muszę dla was nagrywać. Druga minuta, Negredo dostał genialne podanie z połowy boiska i wykorzystał tą sytuację. 18 minuta, Fernando Torres dobija rywala, już mamy 2-0, rywal naprawdę rozbity. 27 minuta, ponownie Torres 3-0, no i tak festiwal bramek w tym momencie wygląda w moim wykonaniu. Mogło być jeszcze lepiej, ale niestety w 41 minucie tracimy gola z dupy, ponieważ przeciwnik znowu miał mega farta i w ten sposób zdobył tę bramkę. Ja odpowiadam oczywiście na jego trafienie w bardzo szybkim tempie. 45 minuta i wynik 4-1 dla nas. No, ten mecz układał się naprawdę po naszej myśli, ale no zobaczcie na tę Piękne podanie, następnie wykończenie. Tutaj myślałem, że będzie spalony, ale tego nie było. Tutaj sweaty goal, no trzeba jakoś zdobywać te bramki, tym bardziej, że moi zawodnicy mają wykończenie na poziomie pięciolatka. Kolejna sytuacja wykorzystana przez Torresa, tutaj niewykorzystana próba przez Cavaniego, no i jeszcze jedna próba Meneza, no, który w tym meczu naprawdę spisywał się dobrze, o dziwo. Ale co mnie bardziej wkurza, że taki kurdupel po prostu pokonuje sobie moich wysokich obrońców, tak jak w tym momencie, no powiedzcie mi, gdzie w meczu zawodnik kryje rywala od tyłu? Chyba gej. Gej! No i gol Negredo na 4-1. Druga połowa przed nami, 50. minuta, przeciwnik wziął się za odrabianie strat. No niestety nie mam powtórek tych bramek, ale naprawdę były to bramki na farcie. Co mnie tym bardziej boli, no bo jeżeli przeciwnik gra dobrze, zdobywa bramki, no to szacunek, ale jeżeli gram takim farciarzem, to po prostu... Och. No właśnie, tyle w temacie, nie będę używał słów niecenzuralnych. Wygrałem ten mecz bądź co bądź, no bo na to oczywiście zasługiwałem. Kolejne 3 punkty dla mnie i tylko jedna zwykła, jedna rozszerzona srebrna paczka, a w niej, jak sami możecie się domyślić, kompletnie nic ciekawego. No i ostatni chyba mecz w tym odcinku na dziś. LKS Kamil, jego skład BBVA. Naprawdę dobry, jeśli chodzi o graczy. Alba, Alves, Benzema, Costa, Isco. No i 45. minuta, to my schodzimy z korzystnym rezultatem do szatni, tak chciałoby się powiedzieć, ale czy tak będzie? No wszystko jest możliwe w FIFA World. Young strzelcem bramki na 1-0 i uwaga, uwaga, kolejna okazja dla nas, Fernando Torres, a nie, to powtórka jeszcze jedna tej sytuacji. Niestety w 45. minucie przeciwnik zdobywa bramkę wyrównującą. Ogólnie ostatnio mam tak, że co zdobędę gola w FIFA World, to od razu rywal odrabia. Jakiś, nie wiem, czary mary się dzieją, moi zawodnicy odsuwają się od niego, w ogóle zachowują się, jak już kiedyś to powiedziałem, bezmózgie Yeti. No i kolejny przeciwnik, który ma więcej szczęścia niż umiejętności. Tak to musiałbym nazwać rzecz po imieniu, bo bądź co bądź nie zasługiwał na to zwycięstwo. Tutaj jego dobra próba pokonania mojego bramkarza. No i ja miałem nieco szczęścia, ale w 76 minucie tracę bramkę. No i tutaj już po prostu rzuciłem pada, nie miałem ochoty w ogóle dalej grać, no ale postanowiłem dograć ten mecz do końca, nie dać aż takiej satysfakcji przeciwnikowi, żeby zdobył sobie kolejne bramki. Niestety przegrywam, a co się z tym wiąże, będę musiał zdowngrade'ować jednego z moich graczy, ale ten downgrade odbędzie się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że jeżeli dojdziemy do pierwszej ligi, to seria się kończy, a wtedy będę myślał nad rozpoczęciem innej, nowej. Tymczasem żegnam się z wami, jeżeli się wam podobało, no to jak zawsze zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i do usłyszenia. Cześć!